I witam hodowców i hodowczynie. Dziś chciałem powiedzieć tak nietypowo, bo dziś nagrywamy filmik z dzikiego gołębnika strychowego z lat osiemdziesiątych. Gołąbki tutaj siedzą po strychu pochowane. Tu widać jest pierwszy gołąb, jak widać. Tutaj jest drugi, oczywiście jak widać młody, obrączka na nodze. Przejdziemy dalej, one tu wchodzą oknem, ponieważ tu jest, teraz to okno zostawiliśmy, bo one tutaj jest dziura, jak widać. One tu wchodzą sobie oknem. Te ptaki tutaj przesiadują na tym strychu. Także teraz nagram tutaj resztę gołąbków, które tutaj są. Jak widać odchodów to jest multum. Oczywiście tutaj jeszcze gołąbek leży. Też pokażę. Leży gołąbek. Oczywiście jest obrączka, może uda się potem zobaczyć numer gołębia i oddział, to może potem pokażę. Ale teraz przejdziemy, nagramy resztę tych ptaków, które tutaj przesiadują na tym strychu. Jak widać tutaj jest ptak też. Hodowcy, hodowczyni, jak widać też obrączka i znacznik tego gołąbka. Za chwilę będziemy zobaczymy te gołąbki, z jakich są oddziałów. Tutaj są kolejne. Tu jak widać jajko. Tu też siedzi kolejny gołąbek. Tu jak widać leżą ptaki popadane. Jak widać tu też. Tu kolejny. Kolejny. Także jest tu tego naprawdę sporo. Tu też jak widać ptaki uciekają. Tu jakieś pstry widzę lata. Tu jak widać siedzi jakiś niebieski. Też oczywiście jakaś, jakiś znacznik i obrączka. Także za chwilę tutaj parę tych ptaków złapiemy i pokażemy hodowcom i hodowczyniom, gdzie przesiadują ich lotniki z lotów.
I hodowcy, hodowczynie, jest pierwszy gołąbek. Z go pokażemy, jak on wygląda, z jakiego jest oddziału, jak widać skrzydełko. Teraz numer oddziału. To mamy hodowcy, hodowczynie pięćdziesiąt dwa zero dwa i numer oddziału to mamy trzysta czterdzieści, trzysta czterdzieści dziewięć jest ten gołąbek. Jak widać, to jest taki pierwszy ptak z tego dzikiego gołębnika. My tutaj za chwilę go wypuścimy. Jest hodowcy, hodowczynie, kolejny gołąbek, jak widać. Teraz pokażemy numer obrączki. To jest hodowcy, hodowczynie trzydzieści dziewięć zero zero. Numer oddziału od razu dwieście siedemdziesiąt osiem, jak widać. Jest taki gołąbek roczny. Także tak wygląda ten ptak. Tu jeszcze hodowcy, hodowczynie pokażę może, którędy te gołąbki tutaj wchodzą. Tutaj jak widać zostawiliśmy to przed chwilą. Te gołąbki wchodzą, jak widać, tutaj tym oknem, tu nie ma szyby. I te gołąbki tutaj na ten strych wchodzą i tutaj przesiadują. Oczywiście sporo jeszcze tych gołąbków jest na dachu, ale to pokażemy może następnym razem, jak będziemy, nagramy kolejny filmik i pokażemy resztę tych ptaków, jak tutaj wejdą. Ale tu jeszcze raz złapiemy jeszcze kolejne gołąbki, też pokażemy, bo też tam jeszcze ptaki przesiadują. I udało hodowcy, hodowczyni złapać się kolejnego ptaka. Jak widać, tak gołąbek się prezentuje. Naprawdę. Teraz pokażemy numer obrączki. Oczywiście gołąbek ma z T P S-em i z numerem telefonu dla hodowcy. Będziemy do hodowcy dzwonić. I numer oddziału dwieście sześćdziesiąt dziewięć, jeszcze numer obrączki osiemdziesiąt cztery czterdzieści trzy. Także tutaj o tego gołąbka będziemy do hodowcy dzwonić. Zobaczymy, co powie nam hodowca. Także taki kolejny ptak, jak widać, tutaj przesiaduje. I udało hodowcy, hodowczynie chwycić kolejnego ptaka. Także tak ten gołąbek się prezentuje. Teraz pokażemy numer obrączki. To jest tak, jedenaście osiemdziesiąt trzy jeden. Teraz numer oddziału pokażemy. Gołąbek jest z oddziału dziewięćdziesiąt siedem. Tak gołąbek wygląda, jak widać, w budowie. Także tutaj kolejny taki ptak.
I tutaj hodowcy, hodowczynie jest kolejny ptak. Jak widać. Też oczywiście z obrączką gołąbek. Tak się gołąbek prezentuje, jak tutaj widać. Teraz pokażę numer obrączki. To jest tak, numer obrączki mamy numer oddziału sto dziewięćdziesiąt, gołąbek z roku dziewiętnastego i teraz numer obrączki. Numer obrączki to jest pięćdziesiąt siedem dwadzieścia, także taki kolejny gołąbek się tutaj znajduje w tym gołębniku dzikim. Także jak się uda, pokażemy kolejne ptaki. Jak widać, każdy gołąbek, ogon w jedno piórko. Także naprawdę szok, że takie gołębie tutaj przybywają, a nie wracają do domu. Oczywiście hodowcy, hodowczynie też przybywają tu gołąbki bose, bez obrączek. Też pokażę może. Są te gołąbki bez obrączek, jak widać. Także teraz sobie tu przejdę. A może jeszcze pokażę, jak się uda złapać jeszcze jakieś gołąbki tutaj za chwilę, to z obrączkami też pokażę. Niech hodowcy wiedzą, gdzie gołąbki ich przybywają. Jak widać strych, koło od gołąbków. Strych, jak widać, taka można powiedzieć rupieciarnia, a szyba otwarta i gołąbki tutaj nocują. Tu jak widać siedzi kolejny gołąbek niebieski, białolot. Także są tu różne gołąbki. A my będziemy dzwonić po hodowcach i będziemy ptaki zgłaszać. Tutaj jak widać kolejne, kolejne ptaki tutaj też leżą. Też dużo gniazd tych ptaków na tym strychu. Jak widać. Tu jak widać hodowcy, hodowczynie kolejny ptak. Tym razem młody. Tutaj też przesiaduje. Także naprawdę szok, że takie gołębie, które tu przesiadują, nie wracają do domu, to tutaj widać kolejny, kolejny ptak.
Jest tutaj hodowcy, hodowczynie, kolejny gołąbek. Jak widać. Także teraz pokażemy numer obrączki. Numer obrączki to jest, numer oddziału to jest dwieście pięćdziesiąt dwa. Nie wiem, czy to widać. O, jedenaście, dwadzieścia trzy, cztery. I numer oddziału jeszcze raz powiem, to jest dwieście pięćdziesiąt dwa. Oczywiście też gołąbek ma numer telefonu, także zadzwonimy do hodowcy, poinformujemy go, gdzie gołąbek się znajduje. Jak widać, hodowcy, hodowczynie, tu gołąbki przesiadują. Także taki kolejny ptak się znajduje. Także ta, ta, tak tutaj hodowcy, hodowczynie wygląda. Tak, jeszcze mówię, tutaj tych ptaków jest multum. Tylko że gołąbki tutaj się tu jeszcze trochę tych gołąbków wyleciało przez okno. Jak tutaj weszliśmy, otworzyliśmy te drzwi. Jak widać. Może nawet pokażę tamte drzwi, jak otworzyliśmy. Gołąbków trochę przez to okno wyleciało, bo tu jest dosyć jasno. Jak widać, wszystko widać, można powiedzieć. Jak dzień. Także tych gołąbków jest trochę jeszcze na, na dachu, siedzi. Ale to może nagramy kolejnym razem. Także taki film dla hodowców, hodowczyń. Tu jeszcze jeden gołąbek się znajduje, też chyba z obrączką, jak się nie mylę, nakrapiany. Może spróbujemy go chwycić i nawet zieloną obrączką. Pokażemy za chwilę hodowcom, co to za gołąbek. Tu jeszcze jeden hodowcy, hodowczyni gołąbek. Kolejny. Teraz pokażemy może numer obrączki. To jest tak, czternaście czterdzieści dwa. To jest gołąbek z oddziału sto osiemdziesiąt osiem Ślesin. Oczywiście gołąbek też ma numer telefonu do hodowcy. Także pokażę, zadzwonimy do hodowcy. Zadzwonimy do hodowcy. Poinformujemy go, gdzie gołąbek się znajduje. Oczywiście jak widać gołąbek, ogon w jedno pióro. Także tak tutaj hodowcy, hodowczynie wygląda. Także mówię, to są gołąbki nie wszystkie, które tutaj przysiadują, bo jeszcze jest ich tam na dachu, tak jak mówiłem już, hodowcy, hodowczynie. Ale Takie ptaki się tutaj znajdują, także hodowcy, hodowczynie. Gołąbki tutaj siedzą. Taki film. Jak hodowcy, hodowczynie będziecie chcieli, żebym nagrał rozmowy z hodowcami, do których będziemy dzwonić w sprawie tych ptaków. Dajcie znać, zostawcie komentarz. Będziemy dzwonić po hodowcach, zgłaszać ptaki. Także pozdrawiam hodowców i hodowczynie.